To, co dają nam karty graficzne RTX i sterownik NVIDIA Studio, to zdecydowanie szybkość i wygoda działania. No, tak naprawdę tylko dzięki nim możemy robić coraz większe i lepsze rzeczy dzięki tej prędkości. Nazywam się Kuba Matyka, jestem współzałożycielem studia Melt. Melt zajmuje się projektowaniem imersyjnych doświadczeń. Wszystko tak naprawdę na świecie jest doświadczeniem, a imersyjne doświadczenie to niezależnie od medium, czy to jest książka, czy film, czy kino, czy teatr, to takie, które wciąga odbiorcę do zupełnie innego świata, że zapominasz o Bożym świecie. My staramy się stworzyć te imersyjne doświadczenia w prawdziwym świecie i w cyfrowym świecie, łącząc te dwie rzeczy. Zaczęliśmy razem pracować od grafiki 3D i motion designu tak naprawdę. Od razu zainteresowała nas animacja, a był to taki moment przemiany, kiedy faktycznie jedna osoba lub kilka osób mogły zrobić rzeczy niemożliwe wcześniej dzięki software'owi i sprzętowi, który zaczął być dostępny. Po tym, jak robiliśmy krótkie animacje, zaczęliśmy tak jakby przenosić je do prawdziwego świata. Zaczęliśmy z wielkoformatowymi animacjami, zaczęliśmy z instalacjami, zaczęliśmy z oprawami koncertów. A największym takim momentem zmiany i przełomu było to, gdy zrobiliśmy instalację interaktywną i zobaczyliśmy, jak ludzie na nią reagują. Zobaczyliśmy, jak ludzie się wzruszają, jakie ludziom emocje po prostu na twarzach było widać. I od tamtej pory stwierdziliśmy, że ta interakcja i to wychodzenie do ludzi z naszą pracą to jest najważniejsza rzecz. Melt powstał z naszej pasji do tworzenia tak naprawdę czegokolwiek i nie wiedzieliśmy za bardzo, co możemy tworzyć i jak to możemy robić. Natomiast szybko okazało się, że to właśnie grafika 3D i motion design były naszym punktem startowym. Nagle zamiast brać milion osób do pomocy, żeby stworzyć cokolwiek filmowego, mogliśmy to zrobić na komputerach i było to czadowe, bo można było zrobić wszystko i rzeczy nierealne, rzeczy bajkowe, wszystko, co chcieliśmy. To wszystko doprowadziło nas do tego, że teraz możemy robić projekty, które sobie wymarzymy często. I na przykład ten projekt, który teraz robimy, gdzie razem z Nvidią wymyślamy, projektujemy, jak mogłyby wyglądać obce formy życia w kosmosie. Jak zwykle przy takim projekcie zaczęliśmy od inspiracji. I zainspirowaliśmy się takim dość ciekawym gatunkiem zwierząt, aksolotlem. To są małe stworki, które żyją w wodzie, ale mają niesamowite właściwości. Na przykład potrafią odbudowywać swoją tkankę i nawet może odrosnąć im cała noga. To są takie trochę smoki i już mają trochę Kosmiczny wygląd. Więc chcieliśmy zastanowić się, jak takie zwierzę mogłoby ewoluować na innych planetach, jak mogłoby się rozwinąć, rozrosnąć. Co by się działo, gdybyśmy dali ten gatunek w zupełnie inne środowisko. A najbardziej teraz jaramy się połączeniem właśnie sztucznej inteligencji z tworzeniem, w ogóle z procesem tworzenia. Zaczęliśmy od zaprojektowania sceny w Cinema 4D, ale robiliśmy to na tyle w prosty sposób i użyliśmy na tyle mało do tego celu, tak jakby nie nadawaliśmy finalnego wyglądu, po czym przepuściliśmy to wszystko przez modele AI na różne sposoby. Dostaliśmy bardzo wiele rezultatów. Sprawdzaliśmy trochę, jak mógłby ewoluować ten stwór dzięki AI. Tak jakby testowaliśmy, co AI powiedziałoby na to, gdybyśmy go dali właśnie w takie środowisko, ale bazowali na tym zwierzątku. Potem to wszystko z powrotem, to co wyszło z AI, potem to wszystko z powrotem przenosimy do 3D. No, my się bardzo jaramy przeskokiem technologicznym i tak jakby wzrostem wydajności z każdą generacją. Ja pamiętam taki moment, kiedy do wyrenderowania jednej animacji potrzebowaliśmy zainwestować w 10 GTX-ów 1080 Ti. Teraz mamy dużo wygodniejszą i lepszą sytuację z 4090, która ma 24 giga RAMu. Już nie musimy się przejmować tym, że się mieści tam cała scena czy nie. Plus super jest to, że w końcu na niej możemy bez problemu po prostu korzystać z AI na własnym sprzęcie. To nie tylko ilość RAMu, ale jeszcze rdzenie Tensor Core, które na to pozwalają. Dzięki temu tak naprawdę praca przy projekcie to była taka trochę przygoda, że zaczęliśmy od stosunkowo łatwego modelu, łatwego środowiska, łatwego 3D, ale bardzo szybko to ewoluowało dzięki sztucznej inteligencji i mogliśmy widzieć masę rezultatów bardzo szybko i naraz i wybierać tylko najlepsze z nich. I to dopiero potem pojawiły się trudności, kiedy z powrotem te takie bardzo ilustracyjne, bardzo fotorealistyczne wyniki AI trzeba było przenieść z powrotem do 3D. To bardzo ciekawy i eksperymentalny projekt, w którym wzięliśmy udział i tak naprawdę nie mogę się doczekać, co robią inni twórcy, bo jeszcze nic nie widzieliśmy. Cała praca była turbo wygodna właśnie dzięki mocy obliczeniowej kart RTX, ale też dzięki sterownikowi Studio, który sprawia, że pracuje się wygodniej. Praca jest stabilniejsza i już nie trzeba tak często wciskać Ctrl S.